Prezydenci, koronowane głowy, a nawet Mikołaj Kopernik, tacy goście przybywali do Wieliczki. Kiedyś wstęp tu był możliwy tylko za zgodą króla. Dziś bukowianie mogą ruszać bez królewskiego przyzwolenia.
Schodzimy na poziom pierwszy, na 60 metrów. Będzie przed nami 300 schodów. Mam nadzieję, że Państwo jesteście po śniadaniu, macie siłę. Przed nami piękne wydarzenie. Jesteśmy na poziomie pierwszym, 60 metrów pod poziomem morza. Obecnie znajdujemy się w takiej wielkiej bryle solnej, czyli takim solnym depozycie, który powstał 13 milionów lat temu. Poprzednio było tutaj morze. Na tych glinach możecie zobaczyć jakby przykład transportu pionowego pomiędzy poziomami.
Kusek soli.
Sól w ten sposób była wydobywana.
I była niezwykle cenna, bo kilogram soli wart był tyle, co kilogram złota.
Proszę zwrócić uwagę też na podłogę. Ona jest zrobiona oczywiście z soli. I żeby to Państwu zademonstrować, że faktycznie to jest sól, proszę zwrócić uwagę, jaka jest po pierwsze piękna, a po drugie ona jest przeźroczysta. Można sobie oczywiście tak.
Klęknąć, liznąć.
Liznąć, polizać.
Sufit jest z soli, wszystko co Państwa otacza też jest z reguły z soli.
Nie ma to jak połączyć przyjemne z pożytecznym.
Kaplica była tworzona przez około 70 lat od końca XIX wieku i została uzdobiona przez te płaskorzeźby, rzeźby, które wyrzeźbiło głównych trzech górników rzeźbiarzy.
Górnicy to bardzo religijni ludzie. Te rzeźby początkowo znalazły się z takiego powodu, ponieważ były częścią kaplic. To właśnie kaplice były takim miejscem, gdzie górnicy na mszy świętej przed pracą prosili o bezpieczną pracę, bezpieczny pobyt pod ziemią w tych trudnych, bardzo ekstremalnych warunkach. Tworzone były kaplice właśnie do tego celu i cóż, ozdabiano te kaplice właśnie takimi rzeźbami.
Ta wyjątkowa wędrówka kończy się w kaplicy świętej Kingi.
To także wielkie przywiązanie do historii, do kultury i do tradycji. Ubrać strój góralski i przywdziać mundur górniczy to przecież wielki honor.
Dzisiaj mamy już 12. pielgrzymkę. Moi drodzy, trzeba wiedzieć, że ksiądz proboszcz w Bukowinie Tatrzańskiej był księdzem proboszczem w parafii wielickiej na Sierczy. Gdyśmy się spotkali, gdy mu to opowiedziałem, wyszedł do nas bardzo tak pozytywnie, mówię, włączam się w to. No i ostatnie pielgrzymki, to znaczy 10., 11, organizowaliśmy w tym momencie wspólnie z księdzem Janem.
A dziś ksiądz Jan zabiera swoich parafian z Bukowiny do Wieliczki i łączy góralskie i górnicze tradycje.